Jaćka, no co ty tutaj stoisz przecież? No czego ty pilnujesz, no tutaj?
No pilnuję, pilnuję, bo boję się, żeby grad nie wytłukł, mróz nie wymroził.
No to ty nie ubezpieczasz upraw u agenta w Naruszewie?
No nie ubezpieczam, ale już ruszyła sprzedaż.
Dawaj, ja cię tam zawiozę, zobaczysz, kobitka no ci doradzi, powie co i jak.
A to dobra, to ja lecę.
Proste? Bardzo proste. Wykupując u agenta z Naruszewa odpowiednie ubezpieczenie na swoje uprawy, zasiewy, drzewa, krzewy owocowe, przerzucasz wszystkie swoje obawy na towarzystwo ubezpieczeniowe. Ubezpieczenia upraw już ruszyły. Zapraszamy zatem do kalkulacji.
Jadę już, jadę, co, co ty jęczysz? No jadę już, nie jęcz, nie jęcz tak.